Erling Haaland. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku.
Gol! Co za bramka! Że też się zdecydował z takiej odległości.
Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie.
Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się!
Dla The Citizens. Może zdołają przełamać ten impas.
No wreszcie jaka...
Gol! Co za strzał! Co za bramka! Niesamowicie zrobił to De Bruyne. Wzorowo!
Ataku. Szansa, by wyjść na prowadzenie.
Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można oglądać raz po raz. Naprawdę.
Haaland. Teraz Haaland. Piłka trafia do Haalanda.
Da im teraz remis.
I gol!
Błyskawiczna odpowiedź.
Jeremy Doku.
Ależ teraz okazja. Gol! Tracą już tylko jedną bramkę.
Głęboka ta centra z narożnika. I nici z kornera. Wybija piłkę.
Uderzenie, proszę państwa! Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze. Co za bramka!
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji i dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł.
Nie.
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonale.
Gol! Co za strzał! Co za bramka! Niesamowicie zrobił to.
Krzywdy. Strzał obroniony. To najważniejsze.
Takie parady mogą wy...
A i proszę państwa! Co tu się właśnie wydarzyło? Będziemy oglądać te nożyce do znudzenia i tak się nie...
Strata. Muszą teraz uważać.
Szansa! Będzie remis! Tak, bramka! To była kara za zbyt dalekie wyjście.
Podaje do Fodena.
Gol! Ależ piękna bramka! Z takiego dystansu.
Jeremy Doku. Przyjmuje Foden. Okazja przed nim teraz.
Tak, bramka! Ależ teraz się złożył!
Się kontuzją rywala. Blokuje ten strzał. Znowu blok. Świetnie funkcjonuje obrona.
Czy będą zaraz prowadzić? No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Manchester City wciąż w akcji, sędzia stosuje korzyść. Teraz strzał z dystansu.
Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze.
Piłka trafia do Haalanda. Erling Haaland. Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie. Do ostatniego gwizdka. Teraz Haaland. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu. Co za forma! Nie trudne. Jeremy Doku. Doku z piłką. Jeremy Doku. Uwaga, teraz Haaland.
Aj, proszę państwa! Co tu się właśnie wydarzyło?
Świetne, prostopadłe podanie. Uderza na bramkę. Znakomita blokada strzału. Gol! Ależ on to zrobił! Przepięknie się złożył do tych nożyc. Takie gole można teraz zmniejszyć stratę do jednej bramki.
Mogą teraz...
I piłka ląduje.
trzy dwa to wynik, który świat... Ależ akcja, popatrzmy.
Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce. Z powrotem do Salaha. Uuu la la, to może się skończyć wyrzuceniem z boiska. Może być czerwona. O, ładnie teraz minął w biegu obrońcę. Dobre teraz podanie, zapowiada się groźna sytuacja. To prosta sytuacja i gol! Piłka trafia do Haalanda. Widzowie czekają na strzał. Czy będzie z tego bramka?
Aj, proszę państwa! Co tu się właśnie...